Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moją głowę wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moje włosy wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moje czoło wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moje uszko wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moje oczko wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek mój nosek wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moje policzki wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moje usta wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moją brodę wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek moje ramię wskazuje. Paluszek zginam, paluszek prostuję. Paluszek mój brzuszek wskazuje.